Hej, witajcie w pierwszym odcinku z serii jtow gra w MSP. Wiem, dziwna nazwa, ale tak na szybko było. Dobra, no to najpierw moje MSP. Okej. To jestem ja. Z najładniejszych ciuchów to mam tylko te włosy, tą sukienkę i te buty. A, butów to nie widać, bo ich nie ubrałam. I mam bardzo dużo bluzek za jeden. Dziś sobie trochę ich przetworzymy. Dobra. Możecie dodać mnie do znajomych, z chęcią przyjmę. Proszę o subskrypcję. Dobra. Mam na razie tylu znajomych. Wiem, mam bardzo dużo levela, ale aż się dziwię, że mnie przyjęli. Dwie osoby to jestem ja i moja siostra. Tu się przetwarzała, ja tu po prezentach chodzę. Okej. Przetworzymy bluzeczki. Fajnie, cieszę się, że wrócił, ponieważ niedawno robiłam to konto i jak widzicie, mam już piąty level, ponieważ kupiłam 20 bluzek i dostałam 250, 200, 2500 famy. Dobra, mam nadzieję, że... No nie, ja ich trochę mam, tych bluzek. Teraz będę musiała trochę sobie dokupić, aż będę miała 50, to da mi 5000, jupi! Ale najbardziej opłaca się 100 bluzek, za które da się 12 tysięcy łow. Właśnie tak na moim koncie, który ma większy level, akurat tak właśnie osiągnęłam. No tak, dobra, to może zrobimy misję. Łowca autografów. Rozpocznij. Okej. Tam byle jaka star. Podaruj autograf Movie Star. Okej, poczekajcie, bo akurat... Czekajcie, stop na chwilę. Okej, jestem. Dobra. Dostałam autograf od Rochel 3, 4, 5. Jupi. Dobra. Za chwilę będzie, no, szósty level. Mam nadzieję, że przy szóstym levelu będziecie razem ze mną. Dobra, robimy następną misję. Okej. Arkada. Dobra, przyjaciele może najpierw. Okej. Ok. Dobra.
A, muzyka, ja mówię, co to jest ten Nike. Uuu, ale fajnie na tęczy leci, wow! Nie, miał siedzonko złapać. Fajny jest ten kotek. Dobra. Wychodzimy, bo nie będę tu się wczulała za bardzo w grę. Okej. I następny level. Witaj, szósty levelku. Okej. Co by wybrać? Głośniej.
To na środku nie wie, jak to jest.
Namiot, nie mogę się oprzeć. Nagrywaniu. Buziaczek. Okej. No to może w tym odcinku już zrobimy misję. O nie, nie cierpię noc filmowa, jak ja tego nie lubię, bo mi się potem wszystko zacina. Dobra, olejmy to. Nie no, bym musiała to zrobić. Dobra, no to najpierw zobaczycie, jak kupuję sobie listę. Cały komplet mój kochany. 400. No, kupiliśmy kokardę na włosy, z czego zostało mi 32 starkionsy, ale za to jak ja tu widzę, że zrobiłam jakieś zadanie. O, 500. Niedużo, ale zawsze coś. Ok, teraz bardzo bym Was prosiła, pomagajcie mi do następnego levela, czyli level 7. Gdy wbijemy level 7, oddam konto z... Teraz się właśnie zastanawiam. Ma ono chyba 8 albo 9 level. Nie wiem jeszcze, bo mam dwa różne i nie wiem dokładnie, ale mam nadzieję, że pomożecie mi chociaż wbić 7 level. Teraz muszę się zająć i kupić za 500 i będzie tak mniej więcej ok. Dobra, no to dzięki, zapraszam do subskrybowania i ja tu sobie trochę kasy uzbieram. Dzięki, pa!